Witam w kolejnym odcinku dziesięciu minut z A I. Dzisiaj będziemy rozwiązywać jeden z bardziej zawiłych geopolitycznych rebusów naszych czasów. Dzisiaj zabierzemy się za naród, który ma wszystko oprócz jednego. Swojego kraju. Kurdowie. czterdzieści milionów ludzi rozrzuconych po czterech państwach, walczących o niepodległość od ponad wieku, a jednocześnie nazywanych przez jednych bohaterami, przez innych terrorystami. To tak jakby próbować zrozumieć, czy Robin Hood był bandytą czy bojownikiem o sprawiedliwość, tyle że w wersji dwudziestego pierwszego wieku i z karabinami zamiast łuków. Historia Kurdów to opowieść o tym, jak los potrafi być ironiczny. Mają wszystko, co potrzebne do państwa: język, kulturę, terytorium, nawet własne dzieje sięgające głębi wieków. Brakuje im tylko jednego drobnego szczegółu – uznania międzynarodowego. To trochę jak mieć wszystkie składniki na tort urodzinowy, ale nikt nie chce przyjść na przyjęcie. Skąd się wzięli Kurdowie? Tu zaczyna się pierwsza zagadka. Najprawdopodobniej wywodzą się od starożytnych Medów, tego samego ludu, który wraz z Babilończykami obalił potężne imperium asyryjskie w latach sześćset czternaście do sześćset dziesięć przed naszą erą. To znaczy, że gdy nasze słowiańskie korzenie dopiero się formowały, Kurdowie już mieli za sobą wieki własnej historii państwowej. Nazwa Kurd pojawiła się po raz pierwszy w kronikach seldżuckich z jedenastego wieku. Ale uwaga, ich historia jako etnosu jest znacznie starsza. Pierwsze wzmianki o ludach kurdyjskich można znaleźć już na sumeryjskich tabliczkach z trzeciego tysiąclecia przed naszą erą, gdzie mowa jest o krainie zwanej Karda lub Kurda. To jakby znaleźć wzmiankę o Polsce w egipskich hieroglifach, brzmi niewiarygodnie, ale archeologowie nie kłamią. Kurdowie to lud indoeuropejski, co czyni ich krewniakami Polaków w bardzo, bardzo odległym stopniu. Posługują się językiem kurdyjskim z licznymi dialektami, z których najpopularniejsze to kurmandżi i sorani. I tu mała ciekawostka. W Turcji aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Kurdów określano oficjalnie jako Turków górskich, żeby w ten sposób negować ich odrębność. To tak jakby Niemcy nazywali Polaków Niemcami wschodnimi. Absurd, ale skuteczny przez dziesięciolecia. Kurdystan. Kraina bez granic na mapach politycznych, ale z wyraźnymi konturami w sercach swoich mieszkańców. Region obejmuje tereny południowo-wschodniej Turcji, północno-zachodniego Iranu, północnego Iraku oraz północnej Syrii. To obszar około trzystu do pięciuset pięćdziesięciu tysięcy kilometrów kwadratowych, większy niż Polska, ale podzielony między cztery kraje, które nie za bardzo chcą się tym faktem chwalić. W Turcji mieszka około piętnastu do dwudziestu milionów Kurdów, w Iranie około ośmiu milionów, w Iraku około pięciu milionów. Ale prawdziwa kurdyjska niespodzianka kryje się w Niemczech, gdzie żyje największa na świecie diaspora kurdyjska, około ośmiuset tysięcy osób. To więcej niż w niektórych prowincjach historycznego Kurdystanu.
Berlin z liczbą pięćdziesięciu tysięcy Kurdów stał się ich małą ojczyzną. Ironia historii. Naród bez państwa znalazł dom w sercu Europy. I tu dochodzimy do sedna naszej dzisiejszej dyskusji. Czy Kurdowie to terroryści, czy wojownicy o wolność? Odpowiedź brzmi, to zależy, kogo pytamy i o której organizacji mówimy. Partia Pracujących Kurdystanu, czyli P K K, powstała w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. To lewicowa organizacja, która początkowo wyznawała marksistowsko-leninowskie poglądy i walczyła o utworzenie niepodległego państwa kurdyjskiego. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku prowadziła zbrojne powstanie przeciwko Turcji. W wyniku tego konfliktu, który trwał niemal czterdzieści lat, zginęło ponad czterdzieści trzy tysiące ludzi. P K K jest uznawana za organizację terrorystyczną przez Turcję, Stany Zjednoczone i Unię Europejską. Ale czy słusznie? Tu sprawa robi się skomplikowana. Definicja terroryzmu zakłada stosowanie przemocy w celach politycznych przeciwko cywilom, aby wywołać strach i wymusić określone zachowania władz. P K K rzeczywiście stosowała przemoc, ale głównie przeciwko celom wojskowym i funkcjonariuszom służb bezpieczeństwa Turcji. To różnica jak między partyzantką a terroryzmem, cienka, ale istotna. W maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku P K K ogłosiła historyczną decyzję o zakończeniu walki zbrojnej i samorozwiązaniu. Jej przywódca Abdullah Ocalan, zwany Apo, który od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku przebywa w tureckim więzieniu, wezwał do złożenia broni. To moment przełomowy. Organizacja, która przez ponad czterdzieści lat była symbolem kurdyjskiego oporu, oficjalnie kończy swoją działalność zbrojną. Ale Kurdowie to nie tylko P K K. W Syrii mamy powszechne jednostki ochrony, J P G oraz kobiece jednostki ochrony, J P J. Te formacje stały się symbolem walki z tak zwanym państwem islamskim. Światowe media pokazywały zdjęcia kurdyjskich kobiet wojowniczek, które bronią Kobane przed islamistami. To był jeden z rzadkich momentów w historii, kiedy Kurdowie znaleźli się w centrum pozytywnej uwagi międzynarodowej. J P G i J P J to coś kompletnie innego niż P K K. Powstały jako siły samoobrony ludności kurdyjskiej w Syrii. Ich ideologia to demokratyczny konfederalizm, koncepcja opracowana przez Ocalana, która zakłada samorządność lokalnych społeczności bez konieczności tworzenia państwa narodowego. To jak anarchizm, ale w wersji organizowanej i z kobietami na pierwszym planie. W Iraku mamy natomiast peszmergów, tradycyjną nazwę kurdyjskich bojowników, która dosłownie oznacza patrzących śmierci w oczy. Peszmergowie to oficjalna armia autonomicznego regionu Kurdystanu w Iraku. Od dwa tysiące czternastego roku walczą skutecznie z państwem islamskim, często z większą determinacją niż regularna armia iracka.
Żeby zrozumieć, dlaczego Kurdowie tak zaciekle walczą o własne państwo, trzeba poznać najczarniejszy rozdział ich historii. W latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku iracki reżim Saddama Husajna przeprowadził przeciwko Kurdom operację Al-Anfal. To był prawdziwy ludobójczy horror. szesnastego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku irackie samoloty zrzuciły na kurdyjskie miasto Halabdża bomby z bronią chemiczną. Mieszanina sarinu, tabunu i gazu musztardowego zabiła około pięciu tysięcy osób w ciągu kilku godzin. Ali Hassan al-Majid, zwany chemicznym Alim, który wydał ten rozkaz, później bez skrupułów przyznał przed sądem: tak, wydałem instrukcję, aby traktować te wsie jako rejony zakazane i wydałem wojsku rozkazy wyśledzenia i stracenia każdego, kogo znajdą. Całą operację Al-Anfal szacuje się na około stu osiemdziesięciu dwóch tysięcy kurdyjskich ofiar, zniszczono około czterech tysięcy wsi i osiedli. To była systematyczna próba eksterminacji całego narodu. I świat milczał, Irak był wtedy sojusznikiem Zachodu w wojnie z Iranem. Dzisiaj Kurdowie stoją przed nowymi wyzwaniami. W Iraku cieszą się największą autonomią w swojej historii. Region Kurdystanu ma własny parlament, rząd, armię i nawet system wizowy odrębny od reszty Iraku. To de facto państwo w państwie. We wrześniu dwa tysiące siedemnastego roku przeprowadzono tam referendum niepodległościowe. dziewięćdziesiąt dwa i siedem dziesiątych procent głosujących opowiedziało się za niepodległością. Ale żaden kraj na świecie oprócz Izraela nie uznał tych wyników. Bagdad zareagował błyskawicznie, przejmując kontrolę nad spornymi terenami, w tym nad bogatym w ropę Kirkukiem. W Syrii po upadku reżimu Asada na przełomie dwa tysiące dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego roku, kurdyjska autonomia Rojava znalazła się pod presją. Nowe władze w Damaszku wspierane przez Turcję nie mają zamiaru tolerować kurdyjskiej niezależności. To powrót do punktu pierwszego. A teraz, suchar! Jak Kurdowie świętują Dzień Niepodległości? Wybierają nową datę na przyszły rok. Jeśli podoba Ci się ten materiał, zasubskrybuj kanał, zostaw lajka i napisz komentarz, to naprawdę pomoże rozwijać ten projekt. Treść i oprawa wizualna powstały w dużej mierze z pomocą sztucznej inteligencji, bo na tym kanale eksperymentuję z narzędziami A I, żeby tworzyć coraz ciekawsze treści. Masz pomysł na kolejny odcinek? Zostaw komentarz. Tematy mogą być naprawdę dowolne, od historii, przez naukę aż po popkulturę. Rozważę wszystkie propozycje. Mimo wszystkich przeciwności Kurdowie zachowali swoją kulturę i tożsamość. Ich najważniejsze święto to Newroz, kurdyjski Nowy Rok przypadający na dwudziestego pierwszego marca. To nie tylko powitanie wiosny, ale symbol odrodzenia i nadziei na wolność. W całym Kurdystanie i diasporze rozpala się wtedy ogniska, organizuje zabawy i manifestuje narodową tożsamość.
Ciekawą częścią kurdyjskiej mozaiki są Jezydzi, grupa etniczno-religijna wyznająca synkretyczną religię łączącą elementy islamu, chrześcijaństwa i pierwotnych wierzeń indoirańskich. Jezydzi, którzy uważają się za potomków Adama w prostej linii, przez wieki byli prześladowani. W dwa tysiące czternastym roku państwo islamskie dokonało na nich ludobójstwa w regionie Sinjar. To kurdyjscy peszmergowie i J P G przyszli im z pomocą. Czy Kurdowie kiedykolwiek dostaną swoje państwo? To pytanie za milion dolarów w geopolityce Bliskiego Wschodu. Mają wszystko, czego potrzeba do niepodległości. Terytorium, ludność, kulturę, język, historię, a nawet doświadczenie w rządzeniu. Jednego im brakuje – zgody sąsiadów. Turcja, Iran, Irak i Syria kategorycznie sprzeciwiają się kurdyjskiej niepodległości. To zrozumiałe, nikt nie chce tracić części swojego terytorium. Ale może przyszłość przyniesie inne rozwiązanie. Może federalizm, może autonomia, może jeszcze inne formy narodowego samookreślenia? Abdullah Ocalan, autor koncepcji demokratycznego konfederalizmu, proponuje właśnie takie podejście. Zamiast państwa narodowego, sieć samorządnych wspólnot przekraczających granice państwowe. To brzmi jak science fiction, ale w dobie globalizacji i Unii Europejskiej może nie jest takie niemożliwe. Historia Kurdów to opowieść o uporze. Naród, który przez wieki był gnębiony, wysiedlany, gazowany, nazywany terrorystami i zaprzeczano jego istnieniu, nadal walczy o swoje prawa. To może nie zawsze były najlepsze metody, ale czy mieli wybór? Dziś, gdy P K K składa broń, a świat powoli zaczyna dostrzegać kurdyjski wkład w walkę z ekstremizmem islamskim, może nadchodzi czas na nowe rozwiązania. Kurdowie udowodnili, że potrafią być skutecznymi wojownikami. Teraz czas sprawdzić, czy potrafią być równie skutecznymi dyplomatami. Koniec końców, w świecie, gdzie o państwowości decyduje często przypadek historii, Kurdowie wciąż czekają na swoją szansę. Pytanie brzmi, czy świat jest gotowy dać im tę szansę, czy będzie to kolejne stulecie oczekiwania? A wy, drodzy słuchacze, co myślicie? Czy Kurdowie zasługują na własne państwo? Czy obecne rozwiązania autonomiczne są wystarczające? Piszcie w komentarzach. Do usłyszenia.